Witamy pana Marcina Horałę, radnego w, no już nie klubu, ale radnego w PiS-u. I poprosimy pana radnego o takie krótkie, no bardzo czytelne dla naszych odbiorców zreferowanie w sprawy, która jest w punkcie 4.4, czyli skargi na uchwałę w sprawie uchwalenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części dzielnicy Chylonia w Gdyni, rejon Chylońskiej Kartuskiej. W takich żołnierskich słowach, o co tam chodzi?
Sprawa jest skomplikowana, więc może być ciężko, ale spróbuję. Ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dotyczy przede wszystkim okolic kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i problemem, jaki tam powstał w tej okolicy, który ta zmiana miała rozwiązać, był brak m.in. dojazdu przeciwpożarowego do kościoła, co uniemożliwiało jego odbiór. Ten problem można było rozwiązać inaczej niż zaproponował Urząd Miasta, niż popierał to Klub Samorządności, niż ta zmiana, która została w końcu przyjęta. Można było mianowicie zrobić ten plac nawrotowy dla Straży Pożarnej i dla innych pojazdów na ulicy Żukowskiej na miejscu obecnej kaplicy, której rozbiórkę proboszcz i parafia deklarowała. Tak nie zrobiono. Ten plac został zaplanowany na miejscu należącym do prywatnej osoby, która co więcej użytkowanie wieczyste tego terenu pozyskała parę lat temu od miasta z obietnicą, że teren jest przeznaczony pod zabudowę. No i teraz osoba ta od tej zmiany planu się odwołuje. No, gdyby wówczas za pierwszym razem, kiedy ten plan zmienialiśmy, przyjąć punkt widzenia lokalnej społeczności poparty przez kilkaset osób, które składały swoje protesty, do tego przychyliły się również kluby PiS-u i PO i moja skromna osoba, to tych problemów byśmy nie mieli. A tak po raz kolejny już musimy sprawę omawiać i pewnie i tak skończy się ona w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym.
Czy to znaczy, że na Chylonii ciągle wrze?
Jest to, powiedziałbym, sformułowanie cokolwiek barwne i nieco naginające rzeczywistość, natomiast można powiedzieć, że jest tam problem i ten problem dalej się ciągnie, opóźnia odbiór kościoła, opóźnia planowany remont ulicy Żukowskiej. W końcu będzie rozwiązany, prawdopodobnie w sądzie, natomiast tak jak mówiłem w moim wystąpieniu, tej żaby nie musieliśmy jeść. Wystarczyło pójść za głosem społeczeństwa i głosem radnych opozycyjnych.
Oraz głosem wyborców oczywiście. Panie radny, czyli jak my mamy to rozumieć, że będzie realizowana uchwała Rady Miasta o kontynuowaniu pomysłu samorządności, tak?
Znaczy inaczej, przyjęta zmiana miejscowego planu zagospodarowania utrzymana została w mocy, to znaczy odrzucona została skarga na tą zmianę. Następnym krokiem dla osoby zainteresowanej jest przeniesienie tej skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który rozstrzygnie, czy tą zmianę planu utrzyma w mocy, czy uwzględni skargę i plan odrzuci.
Dla osoby zainteresowanej, czyli dla kogo?
To pani Władysława Grabarska konkretnie, która jest użytkownikiem wieczystym terenu przeznaczonego po zmianie planu na plac nawrotowy.